Przewód ograniczający jest tani. Przewód GPS RTK to jedyne słuszne. Przewód ograniczający jest prosty. GPS RTK jest drogi.
Dużo oprogramowania.
GPS jest skomplikowany. Przewód ograniczający to zły potrzeba kabla, trzeba stacji bazowej,
Przewód ograniczający działa na kabla, bazuje na satelitach.
W kołach widać już pierwsze pęknięcia. Ten projekt będzie dużo bardziej skomplikowany niż myślałem. W poprzedniej części projektu IndyMower rozpocząłem pracę nad zamianą tradycyjnej kosiarki na robota. Wyjaśniłem, jak takie roboty działają oraz rozpocząłem budowę samej kosiarki. Pierwszy prototyp nie spełnił moich oczekiwań, dlatego też od razu go rozebrałem i wziąłem się za budowę drugiego na podstawie doświadczeń, które zdobyłem właśnie w tym pierwszym. Powiększyłem przednie koło, zmieniłem koła z tyłu i wtedy robot już radził sobie z cięciem trawy. Jak na razie przez cały ten czas robot był zdalnie sterowany za pomocą aplikacji na smartfona, a testowałem go na tym oto kawałku trawy. Zapomniałem w poprzednim filmie dodać też te fajne ujęcie slow motion. Ale od dzisiaj kosiarka nie będzie już zdalnie sterowana, ponieważ ją zautomatyzujemy za pomocą przewodu ograniczającego. A dla tych, którzy są ciekawi, dlaczego przewód ograniczający, a nie GPS, do tego dojdziemy później, ale najpierw dajcie mi popracować nad przewodem ograniczającym. Jeśli zastanawiasz się, co ja robię, to właśnie przyszedł czas na drugą część o kosiarce IndyMower, nad którą pracuję, a to właśnie jest kabel ograniczający, który muszę odplątać.
Ale zanim przejdziemy do samego przewodu, pozwólcie, że wyjaśnię, jak to działa. Oto nasza kosiarka, która zawsze powinna zostać w obrębie tego przewodu ograniczającego. Nie chcemy, żeby skosiła kwiatki na dole albo pojechała do sąsiada. Żeby to działało, potrzebujemy generatora. W moim przypadku będzie to Raspberry Pi Pico, MOSFET, przewód ograniczający i to wszystko będzie generowało po prostu sygnał kwadratowy o częstotliwości 5 kHz. Do tego do budowy samego detektora przyda nam się cewka, kondensator i wzmacniacz operacyjny, za pomocą których odfiltrujemy interesującą nas częstotliwość i wzmocnimy sygnał. Generator generuje nam sygnał, detektor wykrywa go, w zależności od odległości będzie nam się tutaj różniła amplituda sygnału, a sam sygnał będzie już sinusoidą, ponieważ będzie on zniekształcony. Nasz generator, jak i detektor będą dostrojone do 5 kHz. Wziąłem się więc za budowę generatora i detektora, wszystko podłączyłem pod oscyloskop i zrobiłem sobie FFT, żeby widzieć wszystkie częstotliwości. Użyłem przeróżnych części, które po prostu wymontowałem ze starej elektroniki, spróbowałem nawinąć moją własną cewkę, ale to właściwie w ogóle nie działało. No i podczas prac pomyślałem sobie, że w końcu generuję częstotliwości i próbuję je potem wykryć. Mam wzmacniacz operacyjny, a więc jeśli podłączę sobie mały głośnik pod cały taki układ, to powinienem dosłownie słyszeć tą częstotliwość i to, jak jest ona wykrywana. 5 kHz jest o tyle fajne, że bez problemu powinniśmy je słyszeć. Człowiek słyszy zazwyczaj w zakresie od 20 Hz do 20 kHz, co różni się w zależności od wieku.
No ale w tym przypadku to akurat nie słyszeliśmy nic, mimo że przed chwilą to działało. Ale spokojnie, skończyłem studia na Wydziale Automatyki, Elektroniki i Informatyki, wyłączę, włączę i będzie działać.
Does it work? Yes, I can hear the signal, but I'm not sure if you will be able to hear it on the camera. So let's move it a bit closer.
Elementy, których użyłem do eksperymentów, były po prostu losowe. Znalazłem je przez lata w różnej elektronice i wyciągnąłem i miałem je w warsztacie. A kiedy zamówiłem odpowiednie cewki i kondensatory o odpowiednich wartościach, które wyszły mi z obliczeń, różnica była całkiem spora. Przewód ograniczający zasilany był napięciem 5 V. Zwiększenie napięcia z 5 do 12 V spowodowałoby, że byłby on jeszcze łatwiejszy do wykrycia, ale ja już byłem niecierpliwy i chciałem zobaczyć, jak będzie działał z czymś, co się rusza. A więc stwierdziłem, że wezmę robota, którego użyłem podczas budowania mojego robota, który uczył się maszynowo, i po prostu podepnę mój detektor, puszczę go i zobaczymy, czy rzeczywiście zostanie w tym obrysie przewodu ograniczającego. Zdarzyło mi się kiedyś zbudować stroik do gitary na bazie Arduino i tam właśnie używałem FFT, czyli szybkiej transformaty Fouriera. Wszystko działało elegancko i postanowiłem, że tego samego użyję tym razem, żeby wykryć właśnie przewód ograniczający. Niestety tym razem nie działało wcale. Być może częstotliwość była wyższa, no była znacznie wyższa, w tym przypadku 5 kHz chciałem wykryć, a wtedy w przypadku gitary było to 440, 500, chyba nawet nie powyżej 600 Hz. A więc znaczna różnica i być może Arduino po prostu nie nadążało z obliczeniami. Na internecie znalazłem inną metodę, która działała, a potem chciałem użyć czegoś, co nazywa się Peak Detector Circuit, a więc detektor szczytu powiedzmy. I ten układ nie działał, ale w przyszłości jeszcze z nim poeksperymentuję, ponieważ myślę, że będzie to najlepsze rozwiązanie.
And that's how pretty much every single robot robot works. It's really simple. Yeah, sorry.
Ok, ale właściwie dlaczego przewód ograniczający, a nie GPS RTK? GPS RTK to Global Positioning System Real Time Kinematics. Właściwie to GNSS RTK, ale nie ma to większego znaczenia. Pozwala on na zlokalizowanie przeróżnych obiektów na Ziemi z dokładnością do 1-2 cm. Problemem jest oczywiście cena. Moduły te zaczynają się od 1000, 2, 4 i idą w górę, właściwie ceny są bardzo zróżnicowane, ale jest to generalnie drogi system. Dodatkowo potrzeba dwóch takich modułów, jeden jest stacjonarny, wiemy dokładnie, w którym miejscu na Ziemi się znajduje, a drugi się porusza, te dwa moduły muszą się ze sobą komunikować i w ten sposób ustalana jest bardzo dokładna, precyzyjna pozycja. My w Polsce mamy całą taką sieć stacji RTK, które z tego co rozumiem są darmowe, wystarczy się zarejestrować i możecie po prostu się połączyć i przez protokół, który nazywa się NTRIP, komunikować z tymi właśnie stacjami. Jest jednak jeden problem.
Problem to to, że jest to projekt open source, który ja chcę stworzyć dla całego świata, ponieważ ten film, który teraz oglądacie, jest również w wersji angielskiej na moim drugim kanale, który nazywa się po prostu Nikodem Bartnik. I teraz, kiedy ja stworzę projekt, który bazuje na takiej sieci stacji bazowych, które są tylko w Polsce, to trochę ciężko będzie go odtworzyć komuś innemu w jakiejś innej części świata, albo będzie ten projekt wymagał bardzo dużo modyfikacji. Dziękuję też za te wszystkie sugestie, żeby użyć różnych części ze starych zabawek czy samochodów. To są jak najbardziej dobre pomysły, ale nie w przypadku projektu, który jest stworzony właśnie jako open source dla całego świata. Ponieważ wyobraźcie sobie, że chcecie zbudować taką kosiarkę, a ja Wam wtedy mówię, że spoko, musicie tylko znaleźć jakieś silniki z konkretnego modelu samochodu, który ma tyle i tyle lat. No, jest to generalnie słaba sprawa, dlatego lepiej skupić się na tych elementach, które są bardzo popularne na całym świecie i łatwe do kupienia. A kiedy projekt będzie już gotowy, ty zaczniesz go budować i stwierdzisz, że masz jakieś tam stare silniki z samochodu i tylko sobie trochę zmodyfikujesz ten projekt, dostosujesz go do własnych potrzeb, to jak najbardziej możesz tak robić, ale chcę, żeby ten projekt, który wyjdzie ode mnie i który będzie udokumentowany i pokazany właśnie na internecie, był możliwie jak najbardziej idealny i jak najprostszy do zbudowania. Co prawda znalazłem jeden moduł GPS-u, który ma właśnie RTK i który jest całkiem tani, kosztuje trochę ponad 300 zł. Niestety nie wiem, czy połączę go z tą właśnie polską bazą sieci i nie wiem, na ile dobrze będzie działał, ale jest to coś, co chciałbym w przyszłości przetestować. Prawdopodobnie IndyMower będzie po prostu projektem, który będzie miał dwie takie równoległe wersje, powiedzmy. Jeden właśnie będzie bazował na przewodzie ograniczającym, a drugi na GPS-ie.
Ponieważ aktualnie nie używam mojego systemu do podlewania, postanowiłem, że użyję płytkę właśnie z tego projektu, ponieważ wszystko, co potrzebuję, już tam jest i jest fajnie zorganizowane. Idealny sygnał kwadratowy wygenerowany za pomocą właściwie tylko kilku linii Pythona. Rozpocząłem również pracę nad przednim czujnikiem do wykrywania przeszkód i chciałem użyć takich przełączników, ale one by się do tego za bardzo nie nadawały, a więc postanowiłem, że zaprojektuję coś zupełnie od podstaw, coś, co będzie po prostu wydrukowane na drukarce 3D i zamysł był taki, żeby stworzyć takie właśnie elementy, które będą się delikatnie wyginać i na tym będzie wisiał cały taki przedni, powiedzmy, zderzak, element po prostu górnego pokrycia. I jak widać, to działa bardzo dobrze, nie jest to wydrukowane z TPU, tylko z PLA i sam mechanizm działałby dobrze, do tego dodałem sobie zderzak i całość wyglądała super, <laughs> miała duży potencjał, ale niestety po złożeniu nie do końca działało to tak, jakbym chciał. I tu właśnie narzekałem na ten mój czujnik przeszkód, ale też wpadłem na pomysł, żeby użyć po prostu czujników prądu na silnikach i w ten sposób wykrywać, czy robot uderzył w jakąś przeszkodę, co wydaje się najmniej awaryjnym i najprostszym rozwiązaniem. To prawdopodobnie zostanie zaimplementowane w kolejnej wersji robota.
A teraz czas na sponsora tego filmu. Nie no, żartuję, ten film akurat nie ma sponsora. Ale jeśli chcielibyście wesprzeć moje projekty i to, co tutaj robię na YouTubie, to możecie to zrobić poprzez przycisk wesprzyj zaraz obok przycisku subskrybuj tutaj na YouTubie. Możecie również wpaść na mój sklep Proste Części, na którym sprzedaję pistolety do malowania proszkowego, maty do lutowania, Różne rzeczy z drukarki 3D i ogólnie fajne rzeczy, które możecie sobie kupić i używać w waszym warsztacie. Innym świetnym sposobem na wsparcie jest polajkowanie tego filmu, zasubskrybowanie kanału Proste Części i wysłanie tego filmu do waszych znajomych. Dzięki bardzo, wracamy do filmu.
A teraz przenosimy się do mojej szopki warsztatowej, gdzie będziemy kontynuować budowę tego projektu. W samej szopce są powoli drobne postępy, mamy coraz więcej narzędzi. Stworzyłem sobie taką małą sekcję do planowania projektów, tutaj właśnie z tą tablicą, a po drugiej stronie są wszystkie narzędzia i ściana narzędziowa, o której powstał ostatni film. I to tutaj właśnie wszystkie projekty będą budowane. Zrobiłem też taki duży stół jeżdżący na wszystkie elektronarzędzia. Jeśli chcecie, to mogę zrobić o tym film. Układ generatora będzie przez cały czas przebywał na zewnątrz, a więc trzeba go jakoś zabezpieczyć przed wodą. Przykręcę go do płyty OSB, następnie umieszczę to w takim wodoszczelnym pudełku i za pomocą dławików wypuszczę kable. Za bardzo nie mierzyłem tego przewodu ograniczającego, kiedy go rozciągałem, ale tak mi się udało, że skończył się dokładnie tam, gdzie powinien, czyli zaraz przy generatorze. W zestawie niestety miałem trochę mało kołków, a więc są one tylko na rogach i w połowie każdej z odległości. Tu mamy pierwszy róg, potem kabel sobie zakręca, staje <laughs> zaraz przed kwiatkami i tutaj jest kolejny róg. To jest ten rodzaj kwiatków, których lepiej nie kosić, bo mama będzie zła. No i kabel idzie sobie w drugą stronę. W sumie mam go 25 metrów, a więc powiedzmy, że tak około, nie wiem, 30 metrów kwadratowych, może trochę mniej udało się nim pokryć. Tutaj jest róg kolejny i tutaj już przewód trafia z powrotem do generatora.
Oczywiście z tym generatorem to jest tylko chwilowe rozwiązanie. Ostatecznie będziemy mieli tutaj całą taką bazę, która naładuje robota, która będzie zajmowała się generatorem i co bardzo ważne, komunikacją z robotem. Dlaczego? Bo w przypadku braku zasilania nie będziecie mieli sygnału w przewodzie ograniczającym, a więc robot pojedzie sobie gdzie chce. Ale kiedy ta komunikacja będzie i kiedy jej zabraknie, robot po prostu się zatrzyma i będzie czekał, aż komunikacja wróci.
Jeśli zastanawiacie się, jak stworzyłem program dla tej kosiarki, wziąłem po prostu program z ostatniego filmu o tej kosiarce. Wziąłem ten program, którego używałem w domu, żeby ten mały robot mógł sobie jeździć. Połączyłem je razem, wgrałem do robota, nigdy nie przetestowałem, a teraz mam nadzieję,
Czy po prostu wszystko zadziała. Zgodnie z zasadą, że najprostsze rozwiązanie jest najlepsze, po prostu wywaliłem całą funkcjonalność Bluetooth z tego robota i wywołałem funkcję odpowiedzialną za jeżdżenie wewnątrz tego przewodu ograniczającego w głównej pętli programu, a więc to jest teraz jedyne, co ten robot robi. No i niestety robot po prostu sobie przejechał po przewodzie ograniczającym, no i uderzył w kwiatek, nie było innej opcji. Ale wiem, czemu tak się stało, zapomniałem podłączyć do zasilania cały generator.
It's try number 3, I think.
No i po poprawieniu wszystkiego i włączeniu generatora wreszcie się udało i robot zatrzymał się na przewodzie ograniczającym. Wtedy po prostu wykonuje on skręt i jedzie znowu do przodu tak długo, aż napotka przewód ograniczający i wykona kolejny skręt. Skręty są losowe, a więc za każdym razem będzie to trochę inny kąt, do który robot się obraca. Jak widać, działa. Jego czułość jest do dostosowania. Tutaj jest chyba jeszcze trochę za duża i przez to zatrzymuje się on w pewnej odległości od przewodu. Idealnie byłoby, kiedy po prostu najeżdżałby delikatnie na przewód, po czym wykonywałby zakręt i jechałby dalej. To jest bardzo dobry moment, żeby zasubskrybować kanał Proste Części, a jeśli chcielibyście się dowiedzieć więcej o projekcie IndyMower, to zapraszam Was na industry.cc/indiemower albo możecie zeskanować kod QR. Witam w moim zewnętrznym laboratorium. Mimo że projekt już działa, to chciałem zmienić jeszcze jedną rzecz. Jak na razie używam dosyć skomplikowanej funkcji do wykrywania przewodu ograniczającego i konkretnej częstotliwości, w tym przypadku 5 kHz, a za pomocą tego prostego układu, który składa się tylko z kondensatorów i rezystorów, jest to tak zwany peak detector, a więc chyba wykrywacz szczytu po polsku. Mógłbym to wszystko sprowadzić do jednej linii kodu, która odczytuje po prostu wartość spinu analogowego. No ale niestety coś tutaj nie zadziałało i ten bardzo prosty układ nie wykrywał przewodu tak jak powinien, a więc zostałem przy starej metodzie i postanowiłem, że wezmę się za śledzenie przewodu, które jest kolejnym ważnym krokiem do tego, aby dostać się do stacji ładowania. Musimy po prostu ten przewód śledzić jak taki prosty line follower. No niestety okazało się to trochę trudniejsze niż budowa prostego robota typu line follower. Wziąłem się więc za trochę dłuższe testy, żeby zobaczyć, jak sobie robot radzi i radzi sobie całkiem dobrze. Czasami udaje mu się uciec z tego przewodu ograniczającego głównie przez rogi, w których trochę się jeszcze gubi, ale jest to tylko kwestia poprawienia programu.
No i teraz mamy mały problem. Jak na razie jestem bardzo niezadowolony z tego projektu. Robot jest za wolny, ma za mało mocy, jest zbyt skomplikowany i przede wszystkim nie jest ładny. Jest bardzo dużo do poprawy, ale to, co zbudowałem do tej pory, to wszystko były tylko prototypy, żeby sprawdzić, czy to działa. Tak zwany MVP, Minimum Viable Product, czyli po prostu testowanie tego, czy połączenie tych wszystkich systemów razem jakoś zadziała i czy budowanie kosiarki DIY ma sens. Myślę, że ma. Teraz po przetestowaniu wszystkiego wydaje mi się, że będzie to bardzo ciekawy projekt, a więc czas przystąpić do, powiedzmy, fazy drugiej, w której buduję wszystko od nowa
I trochę bardziej skupiam się na tym, jak to już będzie potem budował końcowy użytkownik. A właśnie, jeszcze jedna rzecz do poprawy. Może zauważyliście na filmie, że robot nie jedzie po prostej, tylko bardzo często skręca, robiąc takie łuki. I w ostatnim filmie narzekałem, że wydałem dużo kasy na silniki. Tym razem kupiłem nowe silniki, które były jeszcze droższe. Za te dwa silniki dałem dosłownie 500 zł. A więc są to drogie silniki, ale to, co jest kluczowe, to to, że mają encoder. I encoder pozwoli mi sterować prędkością bardzo dokładnie tych silników i wtedy robot będzie jechał w linii prostej. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Praca nad tym filmem i nad tym projektem sprawia mi niesamowicie dużo radości i bardzo cieszę się, że mogę to robić i właśnie z Wami się tym dzielić. Jeśli chcecie zobaczyć więcej filmów właśnie o takiej tematyce, zapraszam Was na mój kanał Proste Części i nie zapomnijcie zasubskrybować. Więcej informacji na temat kosiarki znajdziecie na industry.cc/indymower, link będzie w opisie i zapraszam Was również na sklep Proste Części. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!